Protokół z przeprowadzenia i wyników konsultacji z mieszkańcami oraz właścicielami nieruchomości sołectwa Chwaszczyno i sołectwa Tuchom w dniu 25 kwietnia 2015 roku. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący Agnieszka Dobek-Halman, członek Małgorzata Sawczyk, członek Katarzyna Słowik, członek Sylwia Lipińska i członek Alina Halman. Liczba osób uczestniczących w konsultacjach 223. Sołectwo Chwaszczyno mieszkańców 134, właścicieli nieruchomości 11. Sołectwo Tuchom mieszkańców 65, właścicieli nieruchomości 13. Uczestnicy konsultacji udzielili odpowiedzi na pytanie: jaką opinię wyrażasz w sprawie eksploatacji odkrywkowej kruszywa naturalnego przez przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe POLGRAVEL Spółka z o.o. na działce 245/7 w Tuchomiu? Liczba sporządzonych ankiet 223, w tym sołectwo Chwaszczyno 145, sołectwo Tuchom 78. Liczba wydanych ankiet 196, w tym sołectwo Chwaszczyno 133, sołectwo Tuchom 63. Liczba ankiet niewykorzystanych 27, w tym sołectwo Chwaszczyno 12, sołectwo Tuchom 15. W pierwszej kolejności na pytanie zadane w ankiecie odpowiedzieli mieszkańcy sołectwa Chwaszczyno. Po wyjęciu ankiet z urny i ich przeliczeniu komisja skrutacyjna stwierdza, co następuje. Liczba ankiet wyjętych z urny 133, liczba ankiet ważnych 133, liczba ankiet nieważnych 0, liczba ankiet ważnych z głosami nieważnymi 0, liczba ankiet ważnych z głosami ważnymi 133. Liczba głosów ważnych z ankiet ważnych oddanych na pytanie, jaką opinię wyrażasz w sprawie eksploatacji odkrywkowej kruszywa naturalnego przez przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe POLGRAVEL Spółka z o.o. na działce 245/7 w Tuchomiu. Jestem za uchyleniem uchwały nr 5/32/2015 Rady Miejskiej w Żukowie z dnia 30 stycznia 2015 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Tuchom w rejonie ulicy Gdyńskiej oraz fragmentu wsi Chwaszczyno w rejonie ulicy Leśnej ze wszystkimi skutkami prawnymi z tego wynikającymi. Oddano głosów 129. Jestem za kontynuacją procedury sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Tuchom w rejonie ulicy Gdyńskiej oraz fragmentów wsi Chwaszczyno w rejonie ulicy Leśnej, który poprzez rozpatrzenie wniosków i uwag mieszkańców będzie w swoich ustaleniach częściowo ograniczał plany inwestora. Oddano głosów 3. Nie mam zdania 1.
Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że mieszkańcy i właściciele nieruchomości sołectwa Chwaszczyno są za uchyleniem uchwały nr 5/32/2015 Rady Miejskiej w Żukowie z dnia 30 stycznia 2015 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Tuchom w rejonie ulicy Gdyńskiej oraz fragmentów wsi Chwaszczyno w rejonie ulicy Leśnej ze wszystkimi skutkami prawnymi z tego wynikającymi. W drugiej kolejności na pytanie zadane w ankiecie odpowiedzieli mieszkańcy sołectwa Tuchom. Po wyjęciu ankiet z urny i ich przeliczeniu komisja skrutacyjna stwierdza, co następuje. Liczba ankiet wyjętych z urny 63, liczba ankiet ważnych 63, liczba ankiet nieważnych 0, liczba ankiet ważnych z głosami nieważnymi 0, liczba ankiet ważnych z głosami ważnymi 63. Liczba głosów ważnych z ankiet ważnych oddanych na pytanie, jaką opinię wyrażasz w sprawie eksploatacji odkrywkowej kruszywa naturalnego przez Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowe POLGRAVEL Spółka z o.o. na działce 245/7 w Tuchomiu. Jestem za uchyleniem uchwały nr 5/32/2015 Rady Miejskiej w Żukowie z dnia 30 stycznia 2015 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Tuchom w rejonie ulicy Gdyńskiej oraz fragmentu wsi Chwaszczyno w rejonie ulicy Leśnej ze wszystkimi skutkami prawnymi z tego wynikającymi oddano głosów 62. Jestem za kontynuacją procedury sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Tuchom w rejonie ulicy Gdyńskiej oraz fragmentu wsi Chwaszczyno w rejonie ulicy Leśnej, który poprzez rozpatrzenie wniosków i uwag mieszkańców będzie w swoich ustaleniach częściowo ograniczał plany inwestora. Oddano głosów 1. Nie mam zdania, oddano głosów 0. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że mieszkańcy i właściciele nieruchomości sołectwa Tuchom są za uchyleniem uchwały nr 5/32/2015 Rady Miejskiej w Żukowie z dnia 30 stycznia 2015 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części wsi Tuchom w rejonie ulicy Gdyńskiej oraz fragmentów wsi Chwaszczyno w rejonie ulicy Leśnej ze wszystkimi skutkami prawnymi z tego wynikającymi. Dziękuję Państwu bardzo.